Cześć, tu Bevis, witam Cię w kolejnym odcinku Teorie Bez Granic. Dziś zajmiemy się ważnym pytaniem, co by było, gdyby Trevor zajął się Jimmym po śmierci Michaela w G T A pięć? Czy chłopak zostałby gangsterem, hakerem, a może gwiazdą internetu? Aby nasza historia miała sens, musimy założyć, że pierwsza misja w G T A pięć, w której Michael i Trevor dokonują napadu, kończy się nieco inaczej. Trevor zaczyna odwiedzać rodzinę Townley, częściej towarzysząc w życiu Jimmiego. Dodatkowo w tej linii czasowej musimy się zastanowić, czy byłaby jakakolwiek szansa, aby Trevor i Michael poznali Franklina. A zasadnicze pytanie brzmi, w jaki sposób? Mam wrażenie, że mogliby się poznać przy okazji jednego ze skoków. Franklin, chcąc spróbować prawdziwej gangsterki, trafia na ogłoszenie do pomocy w napadzie. Tym samym poznaje wspomnianą dwójkę. Z uwagi na dobre relacje pomiędzy Michaelem i Trevorem, Franklin odgrywałby tutaj drugorzędną rolę, czyli po prostu najczęściej by pomagał w napadach i czasem wyskoczył z chłopakami na miasto. Chciałbym także określić wiek Jimmiego, który może mieć taki sam jak w grze, czyli około dwudziestu lat. Nie uważam, że obecność Trevora po wydarzeniach z pierwszej misji mogłaby wpłynąć na relacje Michaela wraz z rodziną, więc charakter Jimmiego jest podobny do znanego z gry. Późniejsza śmierć Michaela wpływa jednak na postrzeganie ojca przez syna. Tutaj Michael nie zyskuje miana emeryta, który nic nie robi. Michael ginie w wyniku tragicznego niepowodzenia kolejnego napadu. Jego pewność siebie i doświadczenie nie wystarczyły, by uniknąć fatalnej wpadki. Rodzina jest pogrążona w żałobie, a Trevor zaskakująco postanawia pomóc Amandzie i wesprzeć ją w tych trudnych chwilach. Wraz z Jimmym stają się kumplami, a chłopak wie, że może na niego liczyć. Mimo żalu Amandy, Trevor zdobywa jej częściowy szacunek przez swoją gotowość do wsparcia. Związek Michaela i Amandy nie był idealny i wszyscy o tym dobrze wiemy. Jednak jej niechęć do Trevora nie zmienia się w zupełną nienawiść. Między nimi jednak nigdy nie zaiskrzy, no przyznajcie sobie szczerze, trudno wyobrazić sobie taką relację. Jednak co z Tracy? Mimo że skupiam się na Jimmym, tak nastolatka może mieć także żal do Trevora, jednak za cel wybiera karierę i próbę zostania gwiazdą. Michael z uwagi na rzadsze bycie w domu nie przeszkadzał jej tak bardzo, jak w historii, którą znamy. Ważną postacią jest także Lester. Mężczyzna zdecydowanie ciągle przygląda się rodzinie Townley. Po stracie przyjaciela chce być dla nich jak najlepszym wsparciem z uwagi na przyjaźń z Michaelem. Oczywiście rodzina nie wie o jego istnieniu, jednak w momencie zagrożenia na pewno by im pomógł. Zanim sprawdzimy poszczególne scenariusze, przyjrzyjmy się charakterom. Trevor. No właściwie, czy ja muszę komuś go przedstawiać? Człowiek chaos. Porywczy, ambitny i uparty. Zdecydowanie nie nadający się do roli ojca. Możemy wnioskować, że po jego zachowaniu również miał przez całe życie ciężko, jednak przyjaźń z Michaelem była dla niego istotną częścią. Tutaj moim zdaniem postać samego Trevora niezbyt się zmieniła. Jako że Michael pracował, Jimmy mógł w nim widzieć ojca, który jednak jest pracowity i nie marudzi zbyt często z uwagi na nieobecność w domu. Ich relacje mogły być jednak na podobnym poziomie jak w samej grze. Jimmy to wciąż dorosły człowiek, który zdecydowanie woli grać niż pracować, skończył szkołę i nie może znaleźć dla siebie idealnego miejsca. Dodatkowo jego znajomi poza Trevorem to znajomi z, głównie z gier.
Czas na przejście do pierwszego scenariusza, który moim zdaniem jest świetną alternatywną historią. Po tym jak Trevor i Franklin stracili dobrego gangstera, a zarazem przyjaciela, muszą znaleźć kompana do dalszych rabunków. Zdecydowanie Trevor, chcąc pomścić śmierć Michaela, uznaje, że trzeba wykonać skok życia. Trevor, widząc Jimmiego, mógłby dostrzec w nim osobę, która świetnie nadałaby się do roli hakera, a ten jest często potrzebny podczas napadów. Z uwagi na to, że Jimmy sporą część czasu spędza w sieci, a do szkoły zapewne średnio mu się chce chodzić, zostaje wysłany na szkolenie do Lestera. Ten, mimo że nie jest najlepszym hakerem, pokazuje mu podstawy, które później Jimmy rozwija w ramach hobby. Oczywiście szkolenie oraz zdobycie umiejętności kosztuje ich sporo czasu. Przez lata jednak Jimmy się mocno zmienia i zaczyna rozumieć ojca. Sam ponosi liczne porażki, przez co zmienia swoje nastawienie do życia. Oczywiście nie ryzykuje życiem na napadach, ale chce, aby Trevor i Franklin mieli jak największą ilość czasu na przeprowadzenie akcji. Zastanawiam się, co tak naprawdę Jimmy mógłby robić z tymi wszystkimi pieniędzmi. Wątpię, że wyprowadziłby się z domu rodzinnego z uwagi na wygodne życie, jakie mu to gwarantowało. Młody haker nie jest aż tak ambitną osobą, by znajdować sobie samemu zlecenia. Trevor woli mieć go po prostu na oku i pilnować, by mu się nic nie stało. Tym samym pokazuje, że traktuje go jak własnego syna oraz nie chce stracić przyjaciela. W tym scenariuszu Franklin, z uwagi na znajomość z Michaelem, mógłby zachęcać Jimmiego do sporadycznych wyjść na miasto, jak to było przy jednej z misji. W ten sposób sam Trevor, jak i Franklin pokazują, że gangsterskie życie jest na dobre i na złe. Myślę, że Jimmy mógłby żyć tak przez wiele lat. Jest ważnym członkiem zespołu i przede wszystkim ma swoją działkę. Niezbyt się naraża, więc takie życie by mu pasowało, no i przede wszystkim przez większość część dnia może dalej grać. Drugi scenariusz jest równie realny jak pierwszy, jednak tutaj Trevor i Jimmy postanawiają podjąć się współpracy. Nie opiera się ona na gangsterskich wypadach i przestępczości, a zupełnie czymś innym. Trevor dostrzega ukryty talent chłopaka, proponuje mu zostanie streamerem w zamian za reklamę w Trevor Phillips Industries. Pieniądze zainwestowane w Jimmiego przez Trevora szybko przynoszą efekty. Dzięki potężnym nakładom na marketing Jimmy błyskawicznie zdobywa rozpoznawalność i nawiązuje współpracę z największymi graczami na rynku. Jego umiejętności w świecie gier rozwijają się w zawrotnym tempie. Z czasem staje się nie tylko popularnym streamerem, ale też mistrzem e-sportu, zdobywając nagrody i wygrywając prestiżowe turnieje. Na szczycie swojej kariery Jimmy i Trevor decydują się na kolejny krok, wydają własną linię produktów dla graczy od sprzętu komputerowego po gadżety kolekcjonerskie. Oficjalnie firma odnosi wielkie sukcesy, ale za kulisami kryją się mroczne sekrety. Część zamówień zawiera dodatkowe bonusy w postaci nielegalnych substancji ukrytych w opakowaniach. Operacja jest bardzo dobrze zorganizowana, więc ciężko to wykryć. W tej układance kluczową rolę odgrywa także Lester. Choć Trevor zna się na produkcji i sprzedaży, często działa brutalnie i impulsywnie. Lester wnosi do imperium zimną kalkulację i strategiczne myślenie. Dzięki jego sprytowi i umiejętnościom logistyka dostaw działa perfekcyjnie, a rynek stale się powiększa. Układ wydaje się niemal idealny. Jimmy jest medialną twarzą firmy oraz promuje sprzedaż. Trevor trzyma klientów w ryzach, pilnuje porządku i to, aby się to wszystko kręciło, a Lester zarządza łańcuchem dostaw oraz poszerza horyzonty firmy. W pewnym momencie zaczyna się jednak coś psuć. Jimmy, przytłoczony ciężarem obowiązków, Zaczyna dostrzegać, że traci kontrolę nad własnym życiem. Sam staje się marionetką w rękach Trevora i zdaje sobie sprawę, że podobnie było z jego ojcem. Z dnia na dzień ta frustracja narasta, a wraz z tym Jimmy chce się zbuntować, jednak wie, że jest to trudne, bowiem Trevor nie odpuści sobie dobrego biznesu. Zapewne byłyby tego mocne konsekwencje. Na sam koniec chciałbym szybko przejść przez dwa scenariusze, które moim zdaniem absolutnie by się nie wydarzyły. Jimmy zdecydowanie nie jest takim mężczyzną jak jego ojciec. Historia z gangsterką odpada nie tylko przez jego charakter, ale także przez czyste lenistwo, które ujawnia się przy każdej próbie zaangażowania, choćby w sport. Po prostu nie nadaje się do tego rodzaju życia. Z kolei pomyślałem sobie, że widząc tragedię, jaka spotkała jego ojca, Jimmy mógłby postanowić, że nie chce stracić także Trevora. Mimo że Trevor ma temperament wybuchowy, chłopak mógłby spróbować go zmienić, przekonując do innego podejścia do życia. Choć szanse na to, że Trevor posłuchałby go i przeszedł na emeryturę jak Michael, byłyby znikome. Daj znać w komentarzu, który ze scenariuszy przypadł Ci najbardziej do gustu, albo podziel się własną wizją.